Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się dysleksją. Tutaj będziemy rozumieć dysleksję jako niemożność opanowania umiejętności czytania. Problem dotyczy spoidła wielkiego, ciała modzelowatego mózgu. Wiele możliwości. Nie mogę, nie potrafię opowiedzieć historii mojej rodziny, mojego klanu, moich przodków. Czasami przyczyną jest to, co działo się na początku ciąży. Urodzić to dziecko czy nie. W efekcie na przykład chęć zmiany swojej płci, robienie rzeczy na opak, przestawianie liter i cyfr. Przeciwieństwo tego, czego chcemy, zawsze jestem inny. Czemu mam mówić on, a nie ona? Adoptowane dzieci często mają dysleksję. Często brakuje im wyczucia przestrzeni. Dysleksja jest z góry zaprogramowana, ponieważ cały świat jest na opak. Dziecko jest niechciane w rodzinie biologicznej, a chciane w adopcyjnej. Całkowita dysleksja u 6,5-letniego chłopca. Problem. Dziecko nie może nawet w minimalnym stopniu nauczyć się czytać. Przez rok uczęszcza na specjalistyczny kurs czytania. Nie potrafi czytać, ma ogromne zaległości. Pisze dobrze, doskonale radzi sobie z dyktandami. Nie potrafi jednak przeczytać nawet tego, co sam napisał. 2 razy w tygodniu chodzi do logopedy. Nie potrafi przeczytać 2 kolejnych linijek tekstu. W projekcie celu chłopiec jest pierworodnym synem. Gdy poród już się zaczął i pojawiły się skurcze, położna przychodząc powiedziała do matki: ma pani duże rozwarcie, za chwilę przyjdę. Matka zapisała sobie wcześniej tekst modlitwy do odmówienia podczas porodu, żeby wszystko dobrze poszło. Próbuje ją przeczytać, ale jej się nie udaje. Skurcze są zbyt silne. Kobieta przeżywa silne napięcie. Jej oczy wypełniają się łzami, przez które widzi tylko pionowe kreski. Chowa modlitwę do torby. Położna przychodzi, by odebrać dziecko. Podczas porodu dziecko ma 15 sekund przestało się ruszać. Matka przeżywa olbrzymi stres, boi się, że jej dziecko umiera. Matka nie umiała przeczytać swojej modlitwy podczas porodu przez silny ból. Przeżywa stres, ponieważ nie umiała przeczytać tekstu mającego zapewnić powodzenie. Dziecko dziedziczy jej problem, nieumiejętność czytania, potrafi pisać. Ona też napisała modlitwę, nie potrafi czytać, tak jakby pręciki na jego siatkówce nie pozwalały mu na przeczytanie tego, co przez chwilę napisał. Musimy zrozumieć, że dziecko zarejestrowało stres matki, że odtwarza jej taśmę. Gdy chłopiec uświadomił sobie, że to nie jego taśma i nie jest to jego konflikt, że są to problemy jego matki w okresie porodu, wyzdrowiał i zaczął normalnie, swobodnie czytać.
Zamiana liter B i D przez ośmiolatka. W projekcie celu matce wydaje się, że jest w ciąży. Wynik testu jest pozytywny. Ginekolog przeprowadza ponowne badanie i mówi: nie, nie jest pani w ciąży, wynik jest negatywny. Matka tego dziecka najpierw sama zrobiła test ciążowy, który dał wynik pozytywny, czyli brzuszek. Jednak ginekolog powiedział jej, że nie jest w ciąży, czyli brak brzuszka. Po miesiącu kobieta poszła do niego jeszcze raz, tym razem potwierdził, że jest w ciąży. Ostatecznie urodziła 2 tygodnie wcześniej niż przewidywał lekarz, ale on znów nie chciał przyznać jej racji. B symbolizuje okrągły, pełny brzuch ciężarnej kobiety. D symbolizuje pusty brzuch albo fakt ukrywania dziecka, odwracania się tyłem z powodu haniebnego uczynku, takiego jak spłodzenie dziecka bez wiedzy partnera. Kobieta myśli sobie, jestem w ciąży albo, czyli by, albo nie, czyli d. Dziąsła. Konflikt obniżenia wartości z powodu potęgi przeciwnika. Konflikt, moje słowa nie mają znaczenia. Konflikt, nie uznaję swoich własnych talentów i umiejętności. Poważny konflikt obniżenia wartości związany z niewypowiedzianymi słowami. Nie mogę sprostać temu, co zostało powiedziane. Dziąsła, cofanie się dziąseł. Konflikt mówienia tak, aby nic nie powiedzieć. Rodzice rozmawiają, ale bez emocji. Dziecko nie poznaje czułości. Obniżenie wartości odnoszące się do słów. Kobieta czuje, moje słowa nie mają wartości, więc zostaję psychoanalitykiem. Gdy mówię, nie czuję się wysłuchany. Dziąsła, zapalenie. Niemożność wysłowienia się, bycia niesłyszanym. Moje słowa nie mają znaczenia, wartości, gdybym tylko wtedy coś powiedział. Powiedziałem coś, ale on, ona nic nie zrozumiała. Brak posłuchu w klanie rodziny, uczucie mówienia do ściany. Na przykład mężczyzna, który zawsze w towarzystwie boi się, że powie coś głupiego, przywiązuje ogromną wagę do słów, jakby jako dziecko miał kompleksy wobec swojego brata, który był większy, a w dodatku potrafił czytać i liczyć. Dżuma dymienicza, inaczej czarna śmierć lub zaraza morowa. Wywoływana jest przez bakterie zwane pałeczkami dżumy. Jej najczęstsze objawy to dreszcze, gorączka, wymioty, biegunka oraz znaczne powiększenie węzłów chłonnych i ich martwica.
Wiąże się z odkryciem nowego spojrzenia na świat lub obawą, że umrzemy sami z naszymi myślami czy poglądami. Strach przed śmiercią z powodu zaniku wszystkich struktur i punktów odniesienia istniejących od tysięcy lat. Nasycenie nowymi ideami. Przepełniona misa, która się przelewa, a my znów ją napełniamy. Przesycenie, przepełnienie, przytłoczenie. Dotyka węzłów chłonnych i dosłownie je rozsadza. Symbolizuje też inną formę ewolucji kultury. Nie opartą na zbiorowości, ale skupioną całkowicie na jednostce. Pojawia się, gdy uwalnialiśmy się od obskurtyzmu. Szacuje się, że w okresie odrodzenia epidemii dżumy wyniszczyło jedynie 1/3 populacji Europy. Egzema. Jest to ektoderma. Ogólnie mówiąc, egzema jest oznaką fazy naprawczej, prostego konfliktu oddzielenia odnoszącego się do jednej osoby. Uczucia zerwania kontaktu ze skórą. Egzemę pojawia się, gdy poczujemy, że odzyskaliśmy kontakt. Po francusku to brzmi dawna miłość. Jedna osoba, od której jesteśmy oddaleni. Nie jestem już blisko osoby, którą kocham. Konflikt strachu przed samotnością. Znaczenie miejsc, w których pojawia się egzema. Nozdrza. Konflikt oddzielenia w klimacie ktoś brzydko pachnie. Zewnętrzna strona nosa. Czuję się oddalony od mojego prawdziwego ojca. Usta. Konflikt pocałunku. Nie potrafię już zadowolić swojego narzeczonego, swojej narzeczonej. Przewód słuchowy zewnętrzny. Oddzielenie, które zakończyło się dzięki słuchowi, np. po nawiązaniu kontaktu telefonicznego. Łokieć. Oddzielenie związane z pracą. Jestem urobiony po łokcie, gdy konfliktem programującym było oddalenie od ojca, oddzielenie od kogoś, kogo kochamy, kto trzymał nas w ramionach. Głowa. Konflikt oddzielenia połączony z obniżeniem wartości pod względem intelektualnym. Oddzielenie w wymiarze psychicznym, intelektualnym. Jeśli wiąże się z łysieniem, mamy dodatkowo do czynienia z poczuciem winy. Łysienie to konflikt, ludzie zostali stworzeni z włosami. Pośladki. Uczucie oddzielenia od partnera, męża, żony, ale również kochanki lub kochanka. W dzieciństwie może dotyczyć rodziców. Kolano.
Konflikt w kontekście oddzielenia, klękania, podległości. Należy też przeanalizować wszelkie historie związane z porodem, wszystko, co mogło zdarzyć się przy porodzie. Stawy. Im bardziej się bronię, tym bardziej sam sobie przeszkadzam w zrobieniu czegoś. Dłonie. Konflikt oddzielenia związany z dotykaniem kogoś lub czegoś. Może też świadczyć o problemie związanym z ojcem lub inną osobą, która prowadzi nas za rękę. Powieki. Oddzielenie przeżywane poprzez wzrok. Straciłem go ją z oczu. Podeszwy stóp. Utrata kontaktu pomiędzy mną a ziemią, moimi przodkami. Twarz. Gdy myślimy o ukochanej osobie, to twarz jako pierwsza odbija się w lustrze naszej pamięci. Zawsze należy rozważyć wszelkie możliwe biologiczne komórkowe cykle pamięciowe. Konflikt endometrioza wiąże się z tyłopochyleniem macicy. Macica to miejsce, w którym przyjmujemy swoje dziecko. Fundamentalny konflikt. Nie mogę przyjąć mojego dziecka w swoim domu. Fundamentalny konflikt. Mój dom jest gdzie indziej. Wspomnienia w historii rodziny. Lepiej wychować się w innym domu z inną matką. Aby zwiększyć szanse mojego dziecka na przeżycie, buduję gniazdo gdzie indziej. Wspomnienia adopcji, poronień lub aborcji. Epilepsja, padaczka, petit mal. Jest to rodzaj padaczki uogólnionej. Odczute doświadczenie konfliktu biologicznego. Dwa wydźwięki jednego konfliktu. Niebezpieczeństwo utraty terytorium, to jest kora prawej półkuli mózgu, oddzielenie, kora czuciowa. Przydarza się dzieciom lub dorosłym, nie mającym prawa, by dorosnąć. Często znika wraz ze wzrostem poziomu hormonów płciowych. Epilepsja padaczka grand mal. Napady toniczno-kloniczne. Ektoderma, kora ruchowa i jednocześnie inny obszar mózgu zaangażowany w konflikt strachu. Faza zdrowienia w połączeniu z konfliktem śmiertelnego strachu, oddzielenia strachu w obrębie terytorium, konflikcie ruchliwości. Dwa rodzaje kryzysu. Gdy wystąpi zbyt silny stres, kryzys chroniący przed śmiercią z powodu zbyt intensywnej sympatykonii, to awaryjny mechanizm bezpieczeństwa w sytuacji bardzo dużego stresu u przestraszonej osoby pod wpływem silnych emocji. Kryzys ten pojawia się w tym samym dniu co stres. Towarzyszy mu martwica nadnerczy. Jest to śpiączka pozwalająca na powrót do zdrowia.
Gdy wystąpi zbyt duży obrzęk, kryzys chroniący przed śmiercią w wyniku zbyt intensywnej wagatonii poprzez odnowienie stresu. Ten sam mechanizm zostaje uruchomiony przez konflikt strachu, lęk przed śmiercią, chorobą, rakiem, jeżący włos na karku. Centralny konflikt wszechogarniającego lęku związanego z brakiem możliwości zrobienia czegoś od razu, z objawami organicznymi, guzki na szyi, okrągłe plamki na płucach. Esica. Konflikt niemożności strawienia kęsa. Niemożliwy do strawienia spór. Coś brudnego, obrzydliwego, o silniejszym wydźwięku, czegoś podłego, nikczemnego, odrażającego, wstydliwego, godnego pożałowania. Konflikt o jeden stopień intensywniejszy od konfliktu okrężnicy, jeśli chodzi o niestrawność. Odbytnica, część endodermalna, coś jeszcze bardziej obrzydliwego. Odbyt, rzeczy jeszcze ohydniejsze niż w przypadku odbytnicy. Trzustka, coś najohydniejszego, najtrudniejszego do strawienia. Faza aktywna konfliktu to faza stresu wraz ze wszystkimi swoimi objawami. Szczegółowo opisałam już to na początku naszych spotkań. Najczęstsze objawy to jest nadmierne pobudzenie umysłowe, problemy ze snem, wysoki poziom stresu, utrata apetytu, zaburzenia koncentracji, uczucie przytłoczenia, zimne dłonie i stopy. Faza zdrowienia, faza naprawcza. Gdy tylko pojawia się rozwiązanie konfliktu, mózg natychmiast rejestruje ten fakt. Człowiek może nie być wcale świadomy, że właśnie rozwiązał lub porzucił jakiś konflikt, ale mózg nieustannie kontroluje wszystkie aspekty ważne dla przeżycia. Energia stresu opada, co może w jednej chwili wywołać silne zmęczenie i potrzebę snu, splątanie umysłowe, ból głowy, uderzenia krwi do głowy, pocenie, gorączkę, wymioty, zawroty głowy, powrót łaknienia, czasem krótkotrwały paraliż. Fibromialgia, konflikt związany z obniżeniem wartości, bezsilność, na przykład nie mogę ruszyć w żadną stronę, bo każda jest zła. Poruszanie się jest niebezpieczne. Ruch w płaszczyźnie pionowej, pionowy upadek. Wielkie cierpienie moralne, problemy etyczne lub fizyczne.
Fibromialgia jest wynikiem braku komunikacji między ojcem i matką, między nerwami a mięśniami. Nerwy to ojciec, muszą pobudzić mięśnie, matkę, za pomocą reakcji chemicznych zachodzących na poziomie synaps. To właśnie ten proces zostaje zaburzony. Możemy przełożyć to zaburzenie na brak komunikacji między ojcem i matką, brak komunikacji między moją męską i żeńską częścią. Mięśnie związane są z konfliktem działania i bezsilności, nerwy z lękliwym oczekiwaniem, z sytuacją konfliktową w synapsie. Serdecznie Państwa żegnam. Do widzenia.